Witam Was w kolejnym odcinku z serii Analizujemy. Jest to seria, w której bierzemy sobie na warsztat spółeczkę, patrzymy w jej przeszłość oraz następnie patrzymy w przyszłość, staramy się ją przewidzieć. To są oczywiście tylko, tylko przewidywania. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie spółkę Allegro. Otóż dlaczego Allegro? Było sporo innych zgłoszeń, było zgłoszenie o spółkę J S W, było zgłoszenie o spółkę Polimex oraz o parę innych małych spółeczek. Ja staram się brać do analizy spółki, które są w obszarze spekulacyjnym, tak? Czyli w obszarze, gdzie już inwestorzy nie inwestują w nie pieniędzy, tylko raczej gdzie rozgrywana jest tak naprawdę cała gra przez spekulantów, czyli właśnie kręcone są kółeczka, robione są różnego rodzaju inne, inne rzeczy. Allegro wydaje mi się w tym miejscu właśnie jedną z tych spółeczek, także zaczynamy. Na początek troszkę o historii Allegro. Otóż Allegro jest to portal bardzo nam dobrze znany, gdzie możemy kupić sobie różnego rodzaju ciuszki, buciki oraz inne rzeczy, ale Allegro pojawiło się dość niedawno na giełdzie papierów wartościowych. Jak sobie spojrzymy tutaj, kiedy był debiut, tu widzimy um, November, październik, październik, coś takiego, trzynastego, dwunastego października. I ta informacja powinna być dla nas kluczowa, tak? Mianowicie, jeżeli w trakcie debiutu Allegro, Allegro zostało wycenione na, z tego co pamiętam, pięćdziesiąt złotych dla instytucji, czyli dla wszystkich funduszy, które kupowały akcje, a one kupiły ich większość, w takim razie realna cena Allegro powinna być w okolicach pięćdziesięciu złotych, tak? Dlaczego? No generalnie bardzo, bardzo byłoby to nie, nieopłacalne dla firmy Allegro wycenić się zbyt nisko, gdyż każdy problem z wyceną, każdy błąd w wycenie spowodowałby po prostu u nich stratę pieniędzy. Pamiętajmy, że wejście na giełdę służy temu, żeby dokapitalizować firmę, tak? Czyli właśnie przekazać jej pieniądze ze sprzedaży akcji, a nie służy temu, żebyśmy rozdawali akcje za darmo. Także grupa specjalistów, wysoko wyspecjalizowanych analityków, ona wyceniła Allegro na pięćdziesiąt złotych i taka cena została wpuszczona. Taką cenę powinniśmy pamiętać gdzieś z tyłu głowy, że to jest prawdziwa cena Allegro. Dlaczego? No bo debiut był całkiem niedawno. Więc idziemy sobie dalej w historię i patrzymy, co tutaj się dzieje. Następnie ulica, czyli ewentualnie jakieś tam osoby prywatne zaczęły skupować akcje Allegro. Tu widzimy, zaczęli skupować je po sześćdziesiąt sześć złotych, tu pojawiły się duże wolumeny. Skupowali te akcje oczywiście od kogo? No od innych osób, które te akcje w debiucie dostały, tak? I następnie co osiągnęliśmy pewnego rodzaju euforię, osiągnęliśmy szczyt, chyba nie dobiliśmy do stu złotych, tak?
za cenę akcji. Tutaj w ogóle też, co jest bardzo fajna rzecz w Allegro, słuchajcie, każda jedna złotówka więcej to jest miliard kapitalizacji więcej dla Allegro. To się bardzo prosto liczy. To jest w ogóle super ekstra rzecz. Także jak widzimy, że Allegro kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, to znaczy, że jest wyceniane na dziewięćdziesiąt miliardów złotych. Jeżeli widzimy, że kosztuje złotych sześćdziesiąt, to jest wyceniane na sześćdziesiąt miliardów złotych. Są grube pieniądze. Myślę, że nikogo, a czy nikt z nas takimi pieniędzmi nie obraca. No w każdym razie widzimy tutaj pojechanie do euforii, następnie, że tak powiem, zjazd. Ta euforia była tu osiągnięta, w okolicy tej euforii były dość duże wolumeny, tu widzimy dwadzieścia osiem milionów, później mamy zjazd, górka, zjazd. To oznacza co? Oznacza, że jesteśmy w obszarze spekulacji. Nikt przy zdrowych zmysłach w obszarze inwestycji, czyli w miejscu, gdzie kupujemy akcje, tak, i myślimy o zakupie akcji na na przykład dwa trzy lata, nikt nie kupuje akcji w takim obszarze, tak? Dlaczego? Bo, bo osoby, które zainwestowały, kupiły te akcje po pięćdziesiąt złotych, tak? Także to wszystko, co się dzieje tu na górze, jest to, że tak powiem, zabawa spekulantów. I tutaj e, powiem Wam też, e, w jaki sposób podchodzą inwestorzy do Allegro, bo to jest ważne, abyście zrozumieli e, tak naprawdę, co tutaj się dzieje, tak? Inwestor kupuje akcje na Allegro właśnie w chwili, kiedy ma tą realną wycenę i następnie oczekuje on na kolejne informacje, które mogą nastąpić za rok, za dwa lata, za trzy lata, na kolejne informacje na temat zmiany środowiska, czyli na przykład, nie wiem, pokazania konkretnego raportu kwartalnego albo czegoś tam takiego, albo na przykład, nie wiem, zwiększonych zysków lub pozyskanie w ogóle całej masy klientów, tak? To są pewnego rodzaju informacje, które interesują inwestora, czyli, że tak powiem, zmiany w obszarze fundamentów Allegro. Nie interesuje go to, czy spółka w danym momencie jest wysoko czy nisko. Oczywiście, jeżeli nagle inwestor zobaczy, że spółka jest na poziomie stu złotych, to oczywiście stwierdzi, ok, przesada, tak, i będę akcję upłynniał. Dlatego w interesie spekulantów jest niedopuszczanie, że tak powiem, kursu do obszarów, gdzie inwestorzy zaczną się interesować sprzedażą akcji, tak? No i teraz tutaj wchodzimy do naszego kolejnego kółeczka, bo to, co się dzieje na Allegro, to są właśnie kółeczka, czyli lecimy sobie do góry, że tak powiem, ubieramy ludzi i następnie zjeżdżamy w dół i tych ludzi staramy się wyleszczyć w tym takim slangu giełdowym, więc idziemy sobie tutaj. I co tu się dzieje, tak? Że tak powiem, mieliśmy zjazd na Allegro. Mnie też troszkę kusiło, aby tu wejść, ale powiedziałem sobie nie, jest to zbyt niebezpieczne.
E, otóż też dlaczego jest to zbyt niebezpieczne? Z tego powodu, bo to dno sześćdziesiąt złotych, ono już było osiągnięte wcześniej i tak naprawdę wolumeny, które się pojawiały przy tym spadku, nie były zbyt duże. Także w interesie osób, które kręcą kółka i spekulantów jest osiągnięcie bardzo dużych wolumenów spadkowych, dlatego, bo wtedy ludzie oddają im akcje, tak? Jeżeli oni wywołają panikę, to ta panika im się opłaca tylko wtedy, kiedy wolumeny na spadku są duże. Wtedy oni mogą zacząć zbierać te akcje. Co tutaj się stało? No, w mojej ocenie, że tak powiem, ktoś wszedł w paradę grubasowi. <laughs> Oczywiście możecie się nie zgadzać ze mną, ale w mojej ocenie ktoś właśnie wszedł w paradę, jakiś inny, mniejszy grubasek i, że tak powiem, zakumulował akcje przy sześćdziesięciu pięciu złotych, nie dopuszczając do stworzenia się paniki, aby osiągnąć cenę pięćdziesiąt złotych. Myślę, że w tym kierunku szły grubaski, żeby ta cena spadła poniżej pięćdziesięciu złotych, żeby prawdziwa panika powstała na Allegro, tak? Żeby mogli sobie tych więcej akcji zakumulować po niskiej cenie. Ktoś mu przeszkodził. Tutaj później, gdybyśmy sobie przeszli na właśnie mniejsze, mniejsze te wykresy, a to może zrobię na mniejszy interwał. Słuchajcie, bardzo mi się podobało co tutaj, z tego, co tutaj się działo. Pojawiały się wolumeny spadkowe, słuchajcie, bardzo wysokie, które w moim odczuciu miały przestraszyć tego człowieka, który tutaj wlazł po tej cenie, psując, że tak powiem, robotę dużemu grubasowi, który robił panikę. Miały go wystraszyć, żeby on jak najszybciej odszedł z tego całego pomysłu, tak? To się nie udało, ten człowiek dalej zakumulował ten wolumen spadkowy, lecz później następnie e, chyba się zorientował, o co tu biega i dopuścił do spadku. E, także jak patrzymy sobie tutaj na, na to wszystko, to widzimy, że e, tak naprawdę powinna zadziać się panika, tak? Powinna zadziać się panika na dużych wolumenach. Na jaki, znaczy w którym obszarze ona się zadzieje, tego nie wiemy. Możliwe, że dolecimy tutaj do pięćdziesięciu paru złotych, tak? Możliwe, że zatrzymamy się na sześćdziesięciu złotych. Dlaczego? No nie wiemy, kiedy ta panika się pojawi. Osoby, które będą zbierały akcje, pamiętajmy o tym, one mają na celu zebranie jakiejś ilości akcji. To nie jest tak, że oni chcą zebrać wszystkie, bo oni też mają określony kapitał. Jak zbiorą tych akcji zbyt dużo, wtedy, że tak powiem, mogą nie mieć pieniędzy na stworzenie wybicia, które będzie bardzo konkretne do dystrybucji, tak? Także oni muszą odpowiednio wyczuć, Aby ilość tych zebranych akcji była dla nich wystarczająca i żeby właśnie tej kasy im wystarczyło na wybicie oraz żeby specjalnie nie obniżyć za bardzo nastrojów na, na takiej spółeczce jak Allegro, bo wtedy to wybicie może się nie udać, tak? I nikt może nie kupić tych akcji po wyższej cenie, na przykład po cenie siedemdziesięciu sześciu złotych. I tutaj się pojawia jedna kwestia, tak? Mianowicie, jak patrzymy sobie tą historię, o której mówiłem na początku, czyli że Allegro kosztowało pięćdziesiąt złotych dla dużych inwestorów i że każda złotówka to jest miliard. Spójrzmy sobie teraz na to, w tej chwili Allegro kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. Inwestorzy kupili tą spółkę za pięć dych za akcję, więc no dalej są na plusie piętnaście miliardów. Jeżeli oni też tak naprawdę brali udział w tej całej dystrybucji, w tym całym, w tej całej spekulacji, która dzieje się powyżej, to w tym momencie co? Cena ich akcji spada, tak? Czyli oni, że tak powiem, dokonując obrotu, można powiedzieć, obniżają sobie średnią cenę posiadania akcji, tak? Wychodzą ciągle na plus i tak dalej i oni nie będą się bali w tym momencie zejścia na przykład do pięćdziesięciu czterech złotych, pięćdziesięciu trzech złotych, mogą sobie spokojnie dokupić wtedy akcji, zakumulować tych akcji i jest wszystko w porządku, tak? Jedyne, czego inwestorzy będą się bali, to będą się bali złych wyników na Allegro oraz jakichś złych e, informacji z zewnątrz, tak? Ale też pamiętajmy o tym, że e, przy takim podejściu, tak, gdzie pokazali już nam cenę dziewięćdziesiąt parę złotych, to gdy zaczną doszukiwać się złych wiadomości na temat Allegro, to wywindują po prostu cenę na dziewięćdziesiąt złotych i te złe wiadomości co zrobią? Po prostu skokowo obniżą kurs do sześćdziesięciu złotych. Tak? I, i, i generalnie w poczuciu małych inwestorów to będzie uczucie, że, że tak powiem, akcje Allegro tąpnęły o dwadzieścia procent w ciągu jednego dnia. W uczuciu dużych inwestorów to będzie, to będzie takie uczucie, że okej, spoko, uratowaliśmy nasz kapitał, jest okej, tak? Także jak przewidujemy sobie to Allegro? No tutaj przewidujemy sobie, że musi nastąpić panika na dużym wolumenie do jakiegoś poziomu, do jakiego tego nie wiem, tak? Ja w każdym razie Allegro na razie nie dotykam, bo jest to też spółeczka dla mnie, spółka, znaczy, znaczy jest to spółka wysokiego ryzyka, tak? Cały czas poruszamy się w obszarze spekulacyjnym, czyli gdzie cena tych akcji jest wyższa niż cena ostatnio, ostatnio proponowana przy debiucie Allegro na giełdzie papierów wartościowych. Proszę Was o komentarze odnośnie, odnośnie samego Allegro oraz propozycje kolejnych spółeczek, które byście chcieli, żebym przeanalizował. Oczywiście weźcie pod uwagę, że analizuję tylko i wyłącznie spółki, które znajdują się w obszarze spekulacji oraz spółki, które tak naprawdę mają dość dużą płynność, tak?
Interesujące dla nas są spółki, gdzie wchodzą fundusze shortujące, tak? Z pewnością nie interesują nas małe spółeczki. To nie jest też portal, gdzie będziemy mówili o inwestycjach na kolejne trzy lata, czyli nie będziemy tu wyszukiwali spółeczek z New Connect, gdzie kurczę, włóżmy pieniądze i one nam się rozmnożą nagle w sposób magiczny w parę miesięcy. Tutaj zajmujemy się spekulacją w obszarze takim miesiąc do przodu, tak? Także ok, jeszcze raz dzięki za uwagę. Zapraszam Was na grupę na Facebooku. Jest tam nas już ponad pięćdziesiąt osób i zostało tylko pięćdziesiąt miejsc, a później dostać się tam będzie trudniej. Także pozdrawiam jeszcze raz.